Niewidzialne mury lęku. Jak rana porzucenia sabotuje twoją miłość. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najgłębszych i najpotężniejszych sił, które kształtują nasze życie miłosne. O lęku przed porzuceniem. Musisz zrozumieć, że to nie jest zwykła obawa czy nieśmiałość. To jest psychiczne więzienie. Niewidzialne mury, które budujesz wokół swojego serca i które, choć mają cię chronić, tak naprawdę sabotują wszystko, czego najbardziej pragniesz. Prawdziwą, głęboką, bezpieczną miłość. Ten lęk filtruje całą twoją rzeczywistość, każąc ci widzieć zagrożenie tam, gdzie go nie ma, i odpychać tych, którzy oferują ci prawdziwą bliskość. Jego kraty są zrodzone z obsesyjnych myśli, kompulsywnych zachowań i nieustannej niemożności bycia tu i teraz. W psychologii Carla Junga w każdej z nas żyje archetypowa sierota. To jest ta część ciebie, która czuje się fundamentalnie samotna, niekochana i bezbronna w obliczu świata. Jej podstawowym przekonaniem jest: jestem sama i bezsilna i potrzebuję kogoś, kto mnie uratuje, by przetrwać. To właśnie ta wewnętrzna sierota w chwilach zagrożenia przejmuje stery. I to ona, ze strachu przed powtórzeniem pierwotnego bólu porzucenia, każe ci kurczowo trzymać się relacji, które ci nie służą, albo panicznie uciekać, gdy tylko poczujesz prawdziwą intymność. Gabor Mate, badacz traumy, tłumaczy to na poziomie neurobiologii. Mówi, jak wczesne doświadczenia z opiekunami, w których wasza więź była niepewna lub zerwana, programują twój system nerwowy. Twój dziecięcy system nerwowy dosłownie okablowuje się wokół systemu nerwowego twojej matki. Jeśli ona była niespokojna, ty uczysz się niepokoju. Jeśli ona była niedostępna, ty uczysz się, że napięcie i hiperczujność to normalny stan bycia. Ten program sprawia, że w dorosłym życiu twoje ciało automatycznie reaguje paniką na najmniejszy sygnał możliwego odrzucenia. Na nieodebrany telefon, na chłodniejszy ton głosu, na potrzebę partnera, by pobyć sam. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. Ale obietnicą tej podróży nie jest znalezienie bezpiecznej miłości, która nigdy nie odejdzie, bo taka miłość jest iluzją. Obietnicą jest zbudowanie w sobie wewnętrznej siły. Siły tak głębokiej i niezachwianej, że pozwoli ci ona wreszcie zaufać miłości, wiedząc, że cokolwiek się stanie, ty przetrwasz, że ty siebie nie porzucisz. To jest droga do prawdziwej wolności serca. Diagnoza wewnętrznej sieroty, jak lęk przed porzuceniem rządzi twoim życiem.
Zanim uleczymy tę ranę, musimy najpierw z odwagą zobaczyć, jak ona rządzi naszym życiem. Musimy zdiagnozować strategię naszej wewnętrznej, przerażonej sieroty, by przestać działać na autopilocie. Czy rozpoznajesz w sobie ten paniczny lęk, który przeradza się w potrzebę ciągłego ubezpieczania się w relacji? To szukanie potwierdzeń, czy na pewno mnie kochasz? To sprawdzanie telefonu. To nadmierna kontrola. To potrzeba ciągłego kontaktu, która nie pozwala drugiej osobie oddychać? To wywoływanie dramatu, by dostać jakąkolwiek reakcję, bo nawet negatywna reakcja jest lepsza niż cisza. To wszystko są strategie, które mają na celu uspokojenie twojego wewnętrznego lęku. Ale w rzeczywistości one powoli, ale skutecznie duszą ciebie i twojego partnera, niszcząc zaufanie i spontaniczność. W psychologii nazywamy to lękowym stylem przywiązania. Ale musisz zrozumieć coś kluczowego. To nie jest twój charakter. To nie jesteś ty. To jest wyuczony, automatyczny scenariusz przetrwania, który twoja psychika stworzyła w dzieciństwie, by poradzić sobie z nieprzewidywalnością i brakiem bezpieczeństwa w relacji z opiekunami. To, co kiedyś cię chroniło, dziś cię niszczy. Uznanie tego faktu jest pierwszym krokiem do zmiany. I tu jest objawienie, które może zmienić wszystko. Twoje zachowania, ta kontrola, ta zazdrość, ta nieustanna potrzeba uwagi to nie są dowody twojej wielkiej miłości. To są strategie przerażonego dziecka. Dziecka, które próbuje za wszelką cenę zapobiec nadchodzącej, często wyimaginowanej katastrofie porzucenia. Kiedy to zrozumiesz, możesz przestać się za nie winić i zacząć je świadomie zmieniać z ogromnym współczuciem dla tej małej, przestraszonej części ciebie. Jak to zrobić? Poprzez stworzenie mapy twoich strategii przetrwania. Weź kartkę i zapisz trzy rzeczy, które robisz automatycznie, gdy czujesz się zagrożona lub niepewna w relacji. Może to być obsesyjne sprawdzanie social mediów, może wywoływanie kłótni, by uzyskać jakąkolwiek reakcję, może wycofywanie się i ciche cierpienie. A potem, przy każdej z tych strategii, zadaj sobie pytanie, w jakiej sytuacji w dzieciństwie ten mechanizm mógł mi pomóc przetrwać? Podziękuj mu za jego dawną służbę, a następnie zobacz z całą szczerością, jak on, mając cię chronić, w rzeczywistości sabotuje bliskość, której tak pragniesz. Jesteś jak kapitan statku, który panicznie boi się sztormu i ten lęk jest tak wielki, że nigdy nie wypływasz z bezpiecznego portu. Twoje życie jest bezpieczne, ale jest też jałe, nudne, pozbawione przygód. A przecież statek został zbudowany po to, by pływać po wielkim, nieprzewidywalnym oceanie życia. Czas podnieść kotwicę. Echo pustego pokoju. Powrót do pierwotnej rany z dzieciństwa.
Teraz musimy zejść głębiej, do samego źródła lęku. Do echa pustego pokoju z twojej przeszłości, gdzie wszystko się zaczęło. Czy zdarza ci się to, ten niewyjaśniony głęboki smutek lub przeszywający niepokój, który pojawia się nagle w chwilach największej bliskości i intymności? W momentach, które powinny być najszczęśliwsze, w ramionach kochającego partnera nagle czujesz falę paniki. Ten sabotażysta, który psuje najpiękniejsze chwile. Musisz zrozumieć, że trauma, jak uczy nas współczesna neurobiologia, nie jest przechowywana w naszych świadomych wspomnieniach. Ona jest przechowywana w naszym systemie nerwowym, w naszym ciele. Twoje ciało pamięta ból, którego twój umysł mógł wyprzeć lub zracjonalizować. Twoja napięta szczęka, twoje ściśnięte gardło, twoje płytkie poddychanie – to wszystko są archiwa twojej przeszłości. Twoje ciało pamięta samotność, strach, bezradność. I tu jest objawienie, które jest kluczem do uzdrowienia. Ból i panika, które czujesz w swojej dorosłej relacji, gdy partner na chwilę się oddala, często nie należą do teraźniejszości. To jest echo. Echo płaczu dziecka, które kiedyś zostało samo w pustym pokoju, fizycznie lub, co gorsza, emocjonalnie. Twoja dorosła relacja staje się sceną, na której wciąż odgrywany jest ten sam stary dramat. Twoje dorosłe życie jest nawiedzane przez duchy twojej przeszłości. Jak ukoić tego ducha? Jak utulić to dziecko? Poprzez medytacyjną podróż w głąb siebie. Proponuję ci medytację spotkanie z wewnętrznym dzieckiem w pustym pokoju. W ciszy, w bezpiecznym miejscu, wyobraź sobie, że wracasz do tego momentu z przeszłości. Ale tym razem wchodzisz do tego pokoju jako twoja dorosła, mądra, kochająca część. Nie spiesz się. Najpierw po prostu usiądź w kącie i pozwól tej małej dziewczynce cię zobaczyć. Pozwól jej poczuć twoją spokojną, bezpieczną obecność. Gdy będzie gotowa, podejdź do niej. Weź ją w ramiona i obiecuj jej szeptem prosto do ucha. Teraz ja jestem z tobą. Widzę cię, słyszę cię i już nigdy, przenigdy cię nie opuszczę.
Twoja przeszłość jest jak podwodna góra lodowa. Na powierzchni widać tylko mały, niepozorny fragment, twoje świadome wspomnienia. Ale to ta ukryta, niewidoczna, ogromna masa lodu pod wodą, twoje wczesne, niezaleczone rany przechowywane w ciele, powoduje największe katastrofy w twojej teraźniejszej podróży przez ocean miłości.
A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Fałszywe schronienia. Jak sabotujesz miłość, by uniknąć bólu? Kiedy już dotkniesz tej pierwotnej rany, musisz zrozumieć, jak ona każe ci sabotować miłość w dorosłym życiu. Musisz zobaczyć swoje fałszywe schronienia, które budujesz, by uniknąć ponownego zranienia. Czy rozpoznajesz w sobie ten nieświadomy wzorzec? Wzorzec odpychania dobrego, dostępnego, kochającego partnera, gdy tylko relacja robi się zbyt bliska i poważna. Albo, przeciwnie, tkwienia latami w relacjach z osobami niedostępnymi, narcystycznymi, żonatymi, bo takie relacje są bezpieczne w swojej niemożliwości. One nigdy nie dotkną twojej najgłębszej rany, bo prawdziwa bliskość nigdy nie jest możliwa. Musimy zrozumieć, że autosabotaż jest perwersyjną, pokrętną próbą odzyskania kontroli nad bólem. Twoja nieświadomość myśli tak: jeśli wiem, że zostanę porzucona, to wolę sama to sprowokować. Jeśli sama zniszczę tę relację, to przynajmniej ja będę kontrolować moment i sposób, w jaki zostanę zraniona. Nieświadomy umysł woli znany ból od nieznanej radości, bo radość wiąże się z ryzykiem jej utraty. To iluzja kontroli nad nieuniknionym. I tu jest objawienie, które odsłania tę grę. Ty nie uciekasz od partnera, ty uciekasz od intensywności swoich własnych uczuć, od ryzyka, które on reprezentuje, od potencjalnego bólu, który jest drugą stroną prawdziwej miłości. Łatwiej jest znieść znajomy, kontrolowany ból, który sama sobie zadajesz, niż ten nieprzewidywalny, zadany przez kogoś innego, kto ma nad tobą władzę. Jak przerwać ten wzorzec? Poprzez praktykę zauważania impulsu do ucieczki. Kiedy następnym razem w bliskiej relacji poczujesz tę nagłą chęć, by się odsunąć, by skrytykować partnera, by znaleźć dziurę w całym, zatrzymaj się. Weź oddech, połóż dłoń na sercu i powiedz: czuję impuls, by uciec. Zostanę ze sobą w tym uczuciu. A potem zadaj sobie pytanie, jaki lęk próbuje mnie teraz chronić? Czy to lęk przed bliskością, czy lęk przed porzuceniem?
Nazwanie tego lęku osłabia jego moc i daje ci wybór. Budujesz wokół swojego serca wysoki, gruby, potężny mur, by nikt nigdy więcej go nie zranił, a potem stajesz na szczycie tego muru i płaczesz w samotności, że nikt nie może się do ciebie dostać. Sama stworzyłaś swoje więzienie. Uzdrowienie polega na tym, by nauczyć się budować nie mur, lecz bramę, do której tylko ty masz klucz.
Stawanie się bezpieczną przystanią dla samej siebie. Budowanie wewnętrznego zaufania. Prawdziwe uzdrowienie nie polega na znalezieniu kogoś, kto nigdy cię nie opuści. Polega na staniu się kimś, kto nigdy nie opuści sam siebie. Polega na budowaniu wewnętrznej, bezpiecznej przystani. Wiele z nas żyje w głębokim poczuciu, że nasz spokój, nasze szczęście i nasze bezpieczeństwo zależą całkowicie od nastroju, obecności i zapewnień drugiej osoby. Oddajemy klucze do naszego wewnętrznego domu komuś innemu i drżymy za każdym razem, gdy on wychodzi, zostawiając nas same w środku. Uzdrowienie polega na świadomej aktywacji archetypu wewnętrznej dobrej matki, na świadomym procesie uczenia się samoregulacji emocjonalnej i dawania sobie samej tego, czego szukasz na zewnątrz. To nie oznacza bycia słabą. Wewnętrzna matka jest też zaciekłą obrończynią swojego dziecka. Chroni cię przed tym, co toksyczne i koi, gdy czujesz ból. I tu jest objawienie, które jest fundamentem prawdziwej wolności w miłości. Nigdy nie zaufasz w pełni komuś innemu, dopóki nie będziesz w głębi duszy wiedziała, że potrafisz przetrwać jego odejście. Prawdziwe zaufanie do miłości rodzi się z fundamentalnego, niezachwianego zaufania do samej siebie, zaufania do swojej zdolności do poradzenia sobie z bólem, ze stratą, z samotnością. Jak to budować? Poprzez codzienną praktykę samoukojenia. Kiedy następnym razem poczujesz falę lęku przed porzuceniem, zamiast od razu sięgać po telefon, by szukać pocieszenia u partnera, zatrzymaj się. Połóż rękę na sercu, drugą na brzuchu. Oddychaj głęboko i powiedz sobie szeptem, z całą czułością, na jaką cię stać. Jestem tu. Jestem z tobą. To tylko lęk. On minie. Jestem bezpieczna. Poradzę sobie. Możesz owinąć się w koc, zrobić sobie ciepłej herbaty. To są akty świadomej, dorosłej opieki nad sobą. Przestajesz być bezbronnym pisklęciem w gnieździe, które czeka z otwartym dziobem, aż matka przyniesie mu pokarm. Stajesz się potężnym orłem, który wie, że ma własne, silne skrzydła i sam potrafi dla siebie polować i sam potrafi opatrzyć swoje rany. Obecność innych orłów staje się radością wspólnego lotu, a nie warunkiem przetrwania.
Miłość jako odwaga, a nie bezpieczeństwo. Nowa definicja zaufania.
Kiedy już zbudujesz w sobie tę wewnętrzną przystań, możesz na nowo zdefiniować miłość. Możesz zrozumieć, że miłość to nie jest poszukiwanie bezpieczeństwa. To jest akt najwyższej odwagi. Wiele z nas nosi w sobie tę upartą, dziecinną tęsknotę. Tęsknotę za miłością, która będzie w stu procentach bezpieczna, przewidywalna, pozbawiona jakiegokolwiek ryzyka zranienia. Za miłością, która będzie jak wiecznie ciepły, bezpieczny pokój. To jest tęsknota za rajem utraconym. Ale to nie jest miłość dorosłych ludzi. Proces indywiduacji Junga jest procesem akceptacji paradoksu i niepewności życia. Dojrzałość psychologiczna polega na umiejętności życia z niepewnością, na tańczeniu z nią, a nie na rozpaczliwej próbie jej wyeliminowania. Życie jest niepewnością, a więc i miłość, która jest esencją życia, również nią jest. I tu jest objawienie, które jest ostatecznym aktem dojrzałości. Celem uzdrowienia nie jest wyeliminowanie ryzyka, bo miłość zawsze jest i będzie ryzykiem. Nie ma miłości bez ryzyka. Celem jest zbudowanie w sobie takiej siły, takiej odporności i takiego zaufania do siebie, byś wiedziała, że poradzisz sobie z każdym ryzykiem, łącznie z tym największym. Ryzykiem straty. Twoje poczucie bezpieczeństwa nie leży w nim, leży w tobie. Jak ugruntować tę nową filozofię? Poprzez stworzenie manifestu odważnego serca. Spisz swoje nowe przekonania na temat miłości. Na przykład, jestem gotowa na ryzyko bliskości, bo ufam swojej sile. Ufam swojej zdolności do uleczenia się, jeśli zostanę zraniona. Moja wartość nie zależy od bycia w związku, lecz od bycia w zgodzie z sobą. Stwórz z tego piękny dokument, dzieło sztuki i powieś w widocznym miejscu. Niech stanie się taką nową modlitwą. Miłość nie jest bezpieczną, spokojną przystanią. Jest wielkim, potężnym, nieprzewidywalnym oceanem. Uzdrowienie nie polega na budowaniu lepszego, bezpieczniejszego portu. Polega na stawaniu się lepszym, odważniejszym żeglarzem. Żeglarzem, który nie boi się wypłynąć na szerokie wody, bo wie, że jego statek jest solidny, a on sam potrafi nawigować w każdej pogodzie, a nawet czerpać radość ze sztormu.
Zakończenie. Wolność ufającego serca. Kiedy przestajesz bać się kochać. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia więźniem lęku przed porzuceniem, przez czułe spotkanie z naszą wewnętrzną sierotą, aż do stania się dla siebie samej bezpieczną, niewzruszoną przystanią. Ostatecznym celem uzdrowienia rany porzucenia, jak uczył nas Jung, jest stanie się zintegrowaną, całą osobą. Osobą, która wchodzi w relację z miejsca pełni, a nie z miejsca braku i która potrafi kochać, nie tracąc przy tym samej siebie. To jest kobieta, która może dać prawdziwą miłość, bo nie próbuje niczego dostać.
Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że dzika kobieta instynktownie rozumie cykle życia. Ona wie, że po zimie zawsze przychodzi wiosna, a po każdej stracie może przyjść nowe, inne życie. Ona nie walczy z cyklami, ona z nimi tańczy. Ufa procesowi, nawet gdy jest on bolesny. Uzdrowienie lęku przed porzuceniem to odzyskanie tego pierwotnego, instynktownego zaufania do życia. Zachęcam cię, byś od dziś żyła z tym nowym, głębokim poczuciem wewnętrznego bezpieczeństwa, z tą pieczęcią na sercu, która mówi, że najważniejszą osobą, która cię nigdy nie opuści, która zawsze z tobą będzie, w zdrowiu i w chorobie, w radości i smutku, jesteś ty sama. To jest najgłębsza i najwierniejsza miłość, jakiej możesz doświadczyć. Kobieta, która uleczyła ranę porzucenia, jest wreszcie gotowa na prawdziwą, dojrzałą miłość. Miłość, która jest świadomym, radosnym wyborem dwojga wolnych, suwerennych ludzi, a nie desperacką, lękową próbą uniknięcia samotności. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębi, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że może przestać się bać i wreszcie zaufać miłości.